Strava, Strava, Strava. Wszyscy świetnie ją znamy. Jest to spoko narzędzie, ale ceny subskrypcji cały czas rosną. W momencie nagrywania tego filmu cena za rok premium wynosi 80 dolarów, co daje jakieś 291 zł. Zweryfikowani studenci zapłacą o połowę mniej, więc 40 dolarów, na ten moment około 145 zł. Dziś sprawdzę, co dokładnie dostajemy za te pieniądze. Czy Strava Premium w 2025 roku to must have dla sportowca, czy tylko drogi dodatek? Za miesiąc w tym momencie zapłacimy 12 dolarów, czyli jakieś 44 zł, a tak jak wspomniałem, za rok 80 bez zniżek dolarów. Także widać, że opłata roczna jest dużo bardziej opłacalna. Zanim przejdę do funkcji, musimy sobie powiedzieć, co się zmieniło w tym roku. Najważniejsza nowość, jaką wprowadzili dla subskrybentów, to ulepszone planowanie tras, w tym routing point to point oraz punkty points of interest. Premium daje pełne leaderboardy i live segmenty. W darmowej masz tylko top 10, w płatnej pełna rywalizacja, filtry i co najważniejsze live segments na Twoim Garminie czy Wahoo. Widzisz, czy pobijasz swój rekord na żywo. To potrafi być dobrym zastrzykiem motywacji. Bardzo fajną funkcją, której brakuje mi w darmowej Stravie, jest planowanie tras oparte na globalnej mapie ciepła, czyli heatmaps. Widzisz, gdzie faktycznie ludzie biegają, jeżdżą, spacerują. W tym roku dodali właśnie te punkty point of interest, czyli jakieś kawiarnie, łazienki i routing point to point, czyli najefektywniejszą drogę z A do B, a nie tylko okrążenia, jakieś dziwne pętle. Mamy też do dyspozycji funkcję Relative Effort, Fitness and Freshness. Jeśli trenujesz pod zawody, to może być Twój pulpit. Widzisz, jak Twoje ciało reaguje, jak budujesz formę i jak bardzo jesteś zmęczony. Czy zastąpi to Training Peaks albo po prostu sprawdzanie swojego samopoczucia? Absolutnie nie. Ale dla amatora może być to dobre narzędzie, które tak naprawdę masz cały czas przy sobie w kieszeni. Kolejną z funkcji jest beacon, czyli lokalizacja na żywo. Jeśli trenujesz sam wcześnie rano albo późnym wieczorem, to jest to dla Ciebie. Udostępnianie lokalizacji na żywo rodzinie lub znajomym, spokój ducha po prostu w tym momencie jest bezcenny. No dobrze, ale co z tego? Popatrzmy na to z drugiej strony. Bądźmy szczerzy, duża część tej części takiej analitycznej już jest gdzieś wbudowana w Garminach czy Wahoo. Garmin Connect ma training load i status treningu, Wahoo czy jakieś Hammerheady mają swoje narzędzia. Jeśli masz dobry zegarek albo licznik, to część tej analityki jest już powtarzalna. Planowanie tras można równie dobrze zrobić albo na Komoocie, albo na Ride with GPS. Także podsumowując, nie kupuj Stravy Premium, jeśli jeździsz rekreacyjnie albo biegasz rekreacyjnie, używasz Stravy tylko do zapisywania tras, a twoja główna motywacja to obserwowanie znajomych. Darmowa wersja w zupełności Ci wystarczy. Nie marnuj pieniędzy, zainwestuj je jakoś lepiej. Zachęcam Cię do zakupienia Stravy, jeżeli jesteś takim typowym komhunterem i live segmenty są Ci niezbędne do życia. Jeżeli jesteś podróżnikiem, eksploratorem, to heatmapy to jest game changer. Naprawdę możesz poznać niesamowite ścieżki, niesamowite drogi, o których nie miałeś pojęcia. Albo jeżeli jesteś sportowcem amatorem, I potrzebujesz takiej analizy, a na przykład nie lubisz tej wbudowanej w Garmina czy w Wahoo, na przykład do planowania makrocyklu, żebyś po prostu widział, jak ten trening postępuje. Ja osobiście kupiłbym Stravę Premium, ale tylko dlatego, że mam zniżkę studencką. Także dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na ten temat. Dzięki śliczne i do usłyszenia w następnym filmie.